W drugim odcinku z Hardcore. I niestety tamten film trwał 40 minut, ale wiecie, jakim ja programem nagrywam? OBS-em, nie? Ale zamiast przełączyć rzut tego, zamiast sceny w ogóle z pulpitu na Minecrafta miałem na pulpicie, więc nagrał się tylko głos i tyle, więc zaczynam od nowa. No, wrzuciłem tamten filmik, ale musiałem usunąć, nie? Niestety. O właśnie, na tamtym filmiku zdążyliśmy tyle zrobić, no. Jeszcze miałem taką informację, że na tamtym świecie niestety umarłem, bo weszłem nagle na nasz, w ogóle ten świat, nie? I mnie nagle coś zaczęło atakować i no i ten, zabiło mnie, nie? I musiałem od nowa, no bo co im powiem, że nie będę nagrywał już, bo mnie coś zabiło. I tak, właśnie taki domek sobie zrobiliśmy. O, takie coś. Właśnie, o. Dobra. Właśnie i tamten odcinek skończyliśmy na rąbaniu drewna, więc ciekawie powiem, że ciekawie, bardzo ciekawie. O, i wiedźma tutaj jest, to trzeba ją zabić, bo będzie nam przeszkadzała. No właśnie w nocy my budowali też ten dom, to przez cały czas to nam jakiś szkielet strzelał, no właśnie, musieliśmy to... O fuck, fuck, fuck. Ała, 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 nie, nie, nie. Dobra, mamy cukier, tak? Cukier. Tylko że teraz przez ten cukier będziemy zdychać. No i bylebym teraz nie upadł gdzieś, żebym się nie zabił, bo to by było słabe. Ale dobra. Też taki sobie małą dziuplę zrobiliśmy. Więc można powiedzieć, że spoko, spoko. Dobra, zjemy sobie i niech się... Tak, czanki już sobie ustawię, jeszcze czanki sobie dam. 4, żeby było coś w ogóle widać i tak. O fuck. No właśnie. Tu nam creeper też wybuchł. O fuck, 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 fuck. Nie, bo żeby nie wybuchł nam dom. Dobra, chyba takich załatwię. Jak tu się będą przybliżały.
Dobra, mamy. O, mam jeszcze piasek, to zrobię sobie TNT. W ogóle miałem tą dziurę zakopać, ale to było za dużo. O nie! Ło, dobrze, że się jak najszybciej skapłem. Ło. Fuck, no właśnie. Te creepery są najgorsze właśnie. No i domek poszedł. Dobra, odbudujemy sobie. Tylko że to właśnie wkurza, jak wyrównałem sobie w tamtym odcinku teren, nie? A tu nagle creepery zaszły, nie? I wszystko zepsuły, nie? To jest właśnie wkurzające. Że wyrównałem sobie tu teren do budowy tego domku, a tu creeper przyszedł i wybuchł, nie? Właśnie przez to ta dziura tam była, ale to w tamtym odcinku mówiłem, ale to coś się ten odcinek niestety nie udał. I też widziałem, że tamten odcinek z hardcora wam się mega podobał, więc nagrywam kolejny. Miał być w niedzielę i w sobotę, ale powiedziałem, że jak wam się tak strasznie podoba, to sobie nagram. Dobra, i teraz mam tu... Dobra, i tak było. I chyba drewno jeszcze było, tylko że nie wiem, czy wybuchło. No właśnie, i to są creepery. A, no właśnie. To jest właśnie głupie. Dobra, i właśnie w tamtym odcinku miałem to oświetlić, ale już był 40 minut odcinka. I widzicie, właśnie się zmarnował 40 minut odcinka, ale to nic. Da się jakoś nadrobić, ale szkoda było go, bo to był fajny filmik, jak go oglądałem. Znaczy no, nie oglądałem go, od razu wrzuciłem, bo wiedziałem, że się wszystko nagrało, nie? Ale przeliczyłem się. No dobra, to robimy sobie je. Ściąłem te drzewa wszystkie, wyrównałem teren, jak mówię. I też w tamtym odcinku była taka bardzo ciekawa sytuacja, że siedzimy tu, nie pokażę wam jeszcze. Nie? Tutaj tak se kopiemy węgla w nocy, a nagle taki deszcz tych zombie nagle. Tak 4 zombie nagle z nieba, nie? Kurde, miał taki fajny tytuł na odcinek. Ale niestety, jakoś przeżyjemy. Zrobimy następny. Jak to mówią, do trzech razy sztuka. Na razie jest drugi. Dobra, to sobie... O, kurczak jest u góry. Też robiliśmy sobie farmę, jak widzieliście, i ogólnie zbieraliśmy żywność, żeby jakoś przeżyć.
O, znowu kurczak. I też świnia na drzewie była, co bardzo ciekawe. Dobra, zabijemy sobie ją i była ta świnia lata też. Było bardzo ciekawe w tamtym odcinku, ale kurde, że jak ja bym mógł pomyśleć o tym wcześniej, o tym OBS-ie, to... No właśnie, to od razu wam odpowiedziałem na pytanie, jakim programem nagrywam. Nagrywam OBS-em, więc jakby byli ciekawi wszyscy, to nagrywam OBS-em. Polecam program, możecie używać. Też możecie wbijać na mojego fanpage'a, zrobiłem sobie po tym odcinku z hardcora, od razu wziąłem się za robienie mojej strony. Tak, to możecie wbijać, tam wszystkie macie ogłoszone filmiki. No to zapraszam was do wbijania na mojego fanpage'a. Snapchata nie robię, więc no, wbijajcie na Facebooka, lajkujcie, subskrybujcie. No i tyle mogę powiedzieć na razie, nie? Ale wiem, że ten odcinek na pewno już się nagrywa wszystko dobrze. Dobra. Wiem, że wszystko się nagrywa. Teraz mam już całkowitą pewność. Dobra. To dobrze, że mam taką całkowitą pewność, bo... Ale tak szczerze, to bardzo szkoda było tego odcinka. Też jak będziecie prosić, to zrobię poradnik z OBS-a. Jak używać. Bo widziałem, że niektórzy mają z tym problem. Znaczy no, ja też miałem z tym problem i tak szczerze to posługiwałem się też właśnie tymi poradnikami z internetu. Ale tak to jak już sobie zobaczyłem na te wszystkie poradniki, nie? To sobie właśnie tak powiedziałem, że nie takie trudne znowu to jest, ale tak znowu spojrzysz to pierwszy raz, nie? Spojrzysz na to pierwszy raz, to się wydaje szczerze trudne, no to... No dobra, to idziemy odbudować ten nasz domek. No właśnie, dlatego nie cierpię creeperów. Dobra, i jeszcze trzeba dach dokończyć, bo w tamtym odcinku już było 40 minut odcinka, więc już nie chciałem was za bardzo zanudzać, że tak powiem, i kurde, tylko że ja mam właśnie teraz taką myśl, żeby zrobić. Kurde, tylko że to nie tak by było. Dobra, hop, o fuck, no. I że to tak. Fuck, no nie tak. Jeszcze nie tak. Dobra. To jeszcze trzeba jakoś to zrobić. Że o, wejdę sobie tu na drzewo. O, najpierw zrobię górę. Albo nie. Tutaj sobie zrobię. No nie, no, co się dzieje? No dobra. I jakoś, o, tak na tym.
No nie, i właśnie o to chodzi, nie? I właśnie mówiłem, że to będzie tak trudno zrobić, ale jakoś postaram się, nie? O, idzie mi na razie. Idzie, idzie, idzie. No właśnie, i o tym mówiłem przez cały czas, że tak się właśnie dzieje, jak źle sobie... Dobrze? No nie, dobrze. No, tylko się już ściemnia. No i niestety nie dokończę. Bo właśnie ostatnim razem bym prawie zginął w tamtym odcinku przez to, że robiłem domek se w nocy. No właśnie, i o to chodzi. Tylko zaraz. Dobra, mamy tą stronę szybko. Dobra, hop, hop. Dobra, i na razie możemy... No, widzicie, jak to wygląda na razie, tak? Więc dobra. Teraz możemy sobie... Jeszcze, dobra, możemy sobie iść pokopać, tylko że kilo, o dobra, mam kilo. I sobie jakoś pokopać coś. Właśnie na mapce mam tu mapkę, więc sobie będę patrzył jak ten. Jak właśnie kiedy się zjaśnia, to będę miał pokazany. Nie będę musiał przez cały czas wychodzić i patrzeć. Czy mam ten. A tu może sobie zrobię magazyn. Nie tu, tylko tam u góry właśnie, ale... No i tak myślałem, żeby się nie przekopać już, ale tak sobie tu gdzieś tak do góry schodki robić. Nie wiem, czy by się to by mi udało. A no właśnie. Czyli już jesteśmy nie tak daleko od ziemi, czyli to moglibyśmy tak zakopać i jeszcze nie, tak iść. Dobra, tak około przez parę kratek. Dobra. Dobra. Dobra, już sobie postawimy pochody, nie, bo ja nie lubię kopać w ciemności. Dobra.
O, i właśnie, kurde, tak się nie zamówiłem trochę, więc no niestety się nie zamówiłem, ale właśnie mam taką mam taki pomysł, kurde, żeby zrobić tak, nie? Że tu sobie zrobię, nie? Tu sobie zrobię jeszcze drzwiczki, o, znaczy crafting zrobię sobie jeszcze, tu i dam, tu i jeszcze zrobię sobie drabinki, nie? A to się z patyków robiło, tak? Czy nie pamiętam, jak się robiło drabinki? Nie pamiętam. Kurde, nie pamiętam, serio. Czy tak? O, tak się robiło, dobra. Chyba tak, no nawet tak. No i tu bym miał taką, kurde, miałbym takie wejście, nie musiałbym schodów robić i zajmować sobie miejsca, zawalać, tak szczerze mówiąc, że zawalać sobie miejsca właśnie tymi drabinkami, znaczy no schodami. I bym miał już sobie takie, no jeszcze sobie właz zrobić i o, no, a to jest crafting wtedy, tak? Dobra, i tak sobie właz, tylko jak się to robiło? O, miałem przez chwilę. O, mam te włazy dwa, dobra. No i tak zrobić sobie włazy tu, a nie tu, tylko no właśnie. No, tu. Tylko tu tak o i tu. No i tak o na dół. Że wychodziłby mi jakoś o. Dałoby się? No tak. O i o. Dałoby się, więc dobra. A tu się da drabiny? Nie da się, dobra, to tutaj sobie zejdziemy i tu już sobie przyjdziemy, chyba się nawet już zjaśnia, co widzę. <clears throat> To już sobie idę do góry. Nie, nie zjaśnia się nawet, ale nie ma znowu zombie, no to chyba sobie zaryzykuję i pójdę. No. Dobra, schodki sobie zrobię i już idę tam.
Gdzie ten szkielet? Bo nie chciałbym go spotkać na swojej... I właśnie creeperów też bym nie chciał spotkać. No właśnie, już idą do mnie, to nawet się nie opłaca wychodzić, ale... O, zabiję sobie tą świnię. Nie wiem, czy dostanę. No, no, no. Hop. Nie dam rady chyba. Dobra, mam. Tylko kurde, zostawiłem ten. No i będę miał takie sobie przejście. To gdzieś tu tak jest, tak? No właśnie. Sobie szybko zakopię i uciekam do domku. Mam jeszcze coś do przepalenia? Tu? Nie. Tu też nie mam znowu, tak? No właśnie, tylko szkoda, że nie mam łóżka. To by było. I tak też o mączkę kostną sobie zrobię. Przyda się bardzo. No i co mogę jeszcze powiedzieć? No, jak mówiłem, to wbijajcie na Face'a. Tam macie każdą zapowiedź filmiku, live'ika itp. No to wbijajcie. Tylko no właśnie, kiedy się rozjaśni, bo ja już bym szczerze chciał sobie budować, a... O nie, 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 nie. No dobra. Dobra. Zabiłbym sobie tego Endermana, ale tylko tak to będzie tak wyglądał. Nie, chyba taki bug jest, że ten... Niestety. Ale też piszcie, czy chcecie odcinki z krótsze, czy takie przycinane. O, już widzę, tam się pokazuje słońce. O, obserwujemy, jak słońce idzie do góry. Obserwacja. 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 Chyba się udaje. Chyba. Gwiazdy zaraz znikną. Dobra. Jest, jest. Jest i słońce, jest i słońce. Patrzcie, tu nie ma słońca, a tu jest słońce. Illuminati po prostu.
Nie. Ale dobra, już chyba mogę wychodzić. No już tak mogę wychodzić, dobra. To już sobie zaczniemy robić na szybkiego, żeby znowu odcinek nie... O nie! Właśnie o tym mówiłem. O tym przez cały czas mówiłem. To się przed nimi trzeba strzec, bo po prostu nie wiadomo kiedy. No właśnie chciałem sobie zacząć budować i tak samo się mi stało z tym. Tą tamtą dziurą na początku. Właśnie tak to się stało, że sobie buduję, buduję, nie? Ten domek nasz. I nagle taki sobie wyskakuje creeper i... O, wiem jakie nazwy. Wysłanniki Bin Ladena. No, będzie. Dobra. Tylko żeby tu nie było jakichś. A pająki są nieagresywne. Zapomniałem w dzień, to nie będę ich bił. Nie będę... Dobrze mówię? Tak, dobrze? No, cześć. Cześć. O, Janusz. Dobra, już sobie tutaj. Ty, czy ja słyszałem jajko? Gdzie ta kura? Gdzie słyszałem jajko? A, dobra. O, no, kurde, no. No właśnie. Fuck. Muszę sobie jakieś zejście tu zrobić, nie? Po prostu to jest skandal, tak. Nie, idziesz, idziesz i sobie zapominasz o tym, a tu nagle taki... No, to trzeba niżej chyba stać, ale... Bo właśnie przed chwilą jak sobie budowałem niżej, to chyba... Tak, no, a, już dobra, to już to rozgryzłem. To już trzeba tak. O, no dobra, mam to. O, i koniec. Trzeba jeszcze tylko u góry. To te drzewo na razie nie ścinam tego drzewa. I jeszcze sobie tylko... O dobra, myślałem, że... O, no kurde. Znowu spadł. Kurczę. Mam tu jakieś drewno, no mam 8 niby, ale to nie wiem, czy starczy, bo nie zabrałem sobie więcej, ale... No, nie starczy. Ale to sobie wybudujemy później. Dobra.
Chyba już mamy taki. No właśnie, tylko że ja myślałem też o tym, żeby nie było tej dziury, ale... Znaczy no, żeby nie była ta dziura właśnie, ale... O kurde, dobra. No dobra i... Hop. Tylko teraz trzeba... O, jakiś bruk. I dobra, i tu już sobie rozkopiemy. A dobra, to tam poleciało, to już nie będziemy latać za tym. A to szczerze, to sobie to rozwalę. Zejdę na dół i wezmę sobie. No dobra, i to też. No dobra, to już sobie tutaj kładziemy te wszystkie schody i idziemy na dół. Już sobie będziemy kończyć, znaczy no nie odcinek, tylko kończyć domek. No ja nie mogę i będziemy się już wprowadzać, tak? Że można powiedzieć, że wprowadzać właśnie. Dobra, to i te drzewo teraz oficjalnie wyciniam. Oficjalnie właśnie, bo te drzewo mi bardzo dużo pomogło. I też przeszkodziło w budowie, bo jakżem budował, to te drzewo, nie? Wskakiwały przez nie te wszystkie zombie itp. I na dach wskakiwało. Ale dobra. Mamy już w ogóle domek ładny i zaczniemy się w ogóle wprowadzać. Tylko nie wiem, czy... Co mi będzie niepotrzebne tak w ogóle. Niepotrzebna mi będzie ta siekiera i tak. I jeszcze co mi będzie niepotrzebne? O, ten ziemia to mogę wywalić, już wezmę sobie ten. No i piec. A to te trzy to już sobie zostawię tu. Dobra, hop. No kurde, no. Dobra, i mogę już się przeprowadzać. Nie było tego znów za dużo, to tu gdzieś będą drzwi. Tylko fuck, zapomniałem. A to sobie schodki dam. A to nie, tu tak nie będzie znowu. No jak to? O, ale chaos, kurde. To właśnie sobie trzeba rozwalić. I tu też. No, bo właśnie taki chaos to brzydko wygląda. O, i teraz ładnie, picobello. Tylko że teraz musimy sobie wziąć drewno. No drewno i zabudować to wszystko. Bo tak brzydko wygląda. Dobra, i to jeszcze sobie weźmiemy. Tu już mamy crafting.
A no, nie mogę wziąć więcej, dobra. Tu sobie zmieniamy. Albo na piec, tu będzie magazyn. A, skrzynię jakąś też postawimy. Dobra, i tak, żeby było ładnie, to sobie zrobimy. I zrobimy sobie więcej piecy. I też piszcie, czy mówić głośniej, czy dobrze jest, bo chyba lepiej dla was, jak będę lepiej głośniej mówił. Znaczy lepiej, bo będzie wam się lepiej znowu oglądało, to też. Dobra, robimy tak po 3 piece i 3 craftingi, żeby... Kurde, nie to zrobiłem. I żeby było tak ładnie. Jakiś ustrój, żeby był. Dobra, to... No, skrzynię sobie też... No, dwie skrzynie sobie damy. O, tą sobie pochodnię weźmiemy i... Właśnie nie lubię tych dźwięków, co przed chwilą słyszeliście. Chyba że ja tylko je słyszałem, ale dobra. To hop. Hop i dwie pochodnienka. I jeszcze jedna tu. I tak, tylko jeszcze... O, to sobie mogę usunąć, tak? No dobra, żebym nie zniszczył sobie dachu, to... O, jeszcze sobie... Czy dostanę tu? No właśnie nie. Dobra, mam. No i teraz ładnie wygląda, dobra. Zrobimy sobie jeszcze jedną pochodnię. A z tego to sobie patyki przerobię. Kurde, tylko jak się to dawało tak. Fuck, no. Tylko jak się to właśnie dzieliło. Nie wiem, właśnie zapomniałem. W innym umiem, a tu nie umiem. Nie wiem właśnie. I tu sobie patyki wrzucimy. Wszystko co drewniane to tu wrzucimy sobie. Właśnie. Takie drewno to tu wrzucimy i będzie. No ogólnie, o, budulec może być. Taki budulec tu będzie i... No, taki budulec będzie w ogóle i dobra. Drzwi będą może tak, tu było na 9. Tu tak. Kurde. Weźcie sobie, nie zwracajcie na to uwagi w tle.
Nie wzracajcie, bo tam się drą padalce. Hehe, nie no, żartuję. Drą się, bo nie mają co robić. To już... No właśnie, słyszycie. To nie zwracajcie uwagi, bo nie, szkoda na nich strzępić ryja. No właśnie, to dobra. To już sobie bierzemy schodki i dobudujemy te schody. I jakoś to wygląda. Już zaczyna wyglądać. Dobra, tu mamy zrobione. To jeszcze zrobimy sobie... No właśnie, i tak spadają mi z nieba zombie te. Nie, tylko że teraz żebyś nie wybuchł. Już prawie go rozsadziło przy chwili. Dobra, to już sobie to wyrzucimy stąd, nie? To też, no, to ogólnie, a ziemię sobie tak zostawię. Pochodnie sobie pozbieramy. No dobra, to jeszcze sobie dam pochodnie. Pochodnie sobie dam. O, albo tak zrobię, że będzie ładnie, że tu jedną, tu jedną i właśnie tylko, że będzie tak porówno zamiast ten. Właśnie, to dobra. Dobra, to no to kończymy ten odcinek. Tak się żegnam właśnie z wami. Do następnego. Ciao.